Witam wszystkich na kolejnym vlogu. Ogólnie imieninowym. No i cóż, mordki. No chciałem wszystkim e, serdecznie podziękować za życzenia. Tutaj właśnie wszystkim na Facebooku, na YouTubie, no a na innych portalach też. Przede wszystkim Bodychrist, dzięki wielkie, na fanpage'u widziałem posta. No i cóż no mordko, dałeś symbole ogień także od CrazyWizardPyro. Będzie coś specjalnego za sekundę, tylko chciałem serdecznie właśnie wszystkim podziękować jeszcze raz za życzenia. Bardzo mi miło. Urodzinki były udane, imieninki teraz właśnie dzisiaj też udane. Właśnie teraz zbieramy się na taką kulturalną imprezkę całonocną. No i cóż mordki, no to dla was, za wasze zdrowie. Także Bodychrist, dzięki wielkie mordo. No, będzie głośno. Tutaj też pozdrawiam właśnie Pawła, Izę, jedną i drugą. To dla was mordy. Od szefa C W P. Uj, było głośno. Także mordki. Pozdro na rejonie. Trzymajcie się mordy. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. A ja spadam na jakiegoś drinka, tylko takiego bezalkoholowego, ponieważ dzisiaj kulturalnie, żeby jutro w niedzielę do kościoła trafić, jak to mówią. Trzymajcie się mordy. Pozdrowienia od CrazyWizardPyro dla wszystkich, którzy pamiętali. No i dla, dla wszystkich, którzy z nami są. Pozdro mordy. Trzymajcie się.